Witam was serdecznie, z tej strony Dragon, a to kolejny odcinek z D O Z Survive. Yy, oczywiście jeśli ci się ta seria podoba, zostaw subskrypcję, łapkę w górę, no i o komentarz, a ja ci przypnę serduszko. Oczywiście mam nową wiadomość, yy, jeśli chodzi o kanał, to mam nowe intro. Znaczy nie miałem, ale zrobiłem, stworzyłem, więc może wam się to spodoba, będzie może lepiej to wyglądało. No i oczywiście zaczynajmy. Jak wiemy, tutaj mamy już obronę, troszeczkę zbudowałem, ale teraz trzeba ulepszać i zbierać rzeczy, więc czas lecieć. Tak, czas lecieć. Yy, oczywiście tutaj się mi smaży. Mamy nowy poziom, więc odblokowaliśmy jakieś tutaj nowe rzeczy. Yy, ściszyłem trochę grę, bo zauważyłem, że w poprzednim materiale nie za bardzo z głosem, więc tu oczywiście tutaj mogę wszystko sobie wziąć, ale nie biorę na razie. Se zbieram. Dobra, ruszmy. Ruszajmy sobie dalej. I zobaczmy, z czym się to gryzie. Więc zachęcam was do subskrypcji, jak oczywiście do komentarzy najbardziej. Łapka w górę to jeśli wam się podoba, zostawcie, oczywiście to zawsze to pomaga. Więc um, Settlement, Iron, Iron. Aha, baza Ghost, to jest lasy. Forest. Shelter of Spires. Może pójdźmy do lasu. Tak, pierwsze to będzie las. Zobaczmy, z czym się to tutaj gryzie, z tym, jak to wygląda wszystko z tym lasem. Jeszcze tutaj nie byłem, więc miejmy nadzieję, że będzie spoko. Mamy tutaj co, nasiona pomidorów. No możemy, możemy, możemy mieć skórę, więc to też jest spoko. Zobaczcie, o której tutaj nagrywam. Trzecia po trzeciej w nocy. Powiem wam szczerze, że te intro to robiłem na komórce, jak i muzykę dograłem, więc no musicie być wyrozumiali i możecie mi bez problemu yy, dać łapkę w górę. Och, już od razu zombie, no to lejemy, no co się robić, no. Ale czekajcie, tu można się skradać, nice. I czy ciekawe, czy będą mocniejsze obrażenia, zaraz to sprawdzimy. A to wy się dowiecie, dowiecie, nie? O.
Nie no, powiem wam szczerze, że dość dużo rzeczy tutaj dropi. To nie jest tak, że nie dropi nic. Aż się, aż się dziwię, powiem wam szczerze, żeby tak nie kłamać. Ale tutaj przyszliśmy po drewno najbardziej, więc jedziemy. Co mamy w plecaku? Łuk, kamienie, ubrania. To się może przydać później. To se pochowam, bo zawsze jak się zginie, to zawsze coś się ma, nie? Dobra. Zraniłem go, więc tak czy siak coś mu tam życia wziąłem. Nie no, powiem wam szczerze, że dość spoko. Jest bardziej rozbudowana gra, mi się wydaje. Jeśli to ma potencjał, jeśli naprawdę nie będzie tak pay to win lub nie wiadomo ile tam trzeba kupować, to będzie naprawdę fajna gra. Kurde, uciekł. Wiedziałem. Inventory full. No właśnie. Łuku nie chcę, bo mogę robić. Chociaż ciekawie, ciekawe jak to... Jakie obrażenia to ma. Tak se... Wow. Nie no, nieźle. Powiem szczerze. Ale dlaczego nie mogę... Co zaszliśmy tutaj właśnie. Tylko tutaj mogę. No właśnie. I to jest właśnie minus tego wszystkiego. Bo tutaj mogę, wiem o tym, że mogę z- zmieniać, tak? O! A, okej. Spoko. Dość spoko. Jedzonko. Dobra. Mm. Łuk wyrzuc-, wyrzućmy. Nie będzie mi potrzebny. To też jednak. Lep-, lepsze są itemy do zbierania niż... Szkoda, że tylko jedzenie, no ale no. Nic nie zrobię.
A to ten zraniony. Cicho, cicho. Chcę zdobyć skórę. No wiecie, no może się przydać, nie? Jedzenie, skóra, no dość spoko. No i mamy pełne, no i to tak się właśnie zaczyna. Nie no, dobra. To co nie potrzebuję od razu nara. Mm, Okej. Ja tu jestem taki, że wiecie, sur- survival to przede wszystkim wilk. Uj, uj, uj. Jedzonko. Tu gdzieś powinien być krzak, który powinienem podnieść, ale go nie ma, okej. Tu jest coś. Zawsze coś mogę zjeść i wiecie, ule uleczę się, nie? Um, chyba sobie wezmę to. dwa procent. Jestem... Bo tu mam też, jak już zauważyliście, że mogę być chory, nie? To dopiero mam dwa procent, więc spoko. Nie jest tak źle. No, siekiery już nie mam. Ale możemy sobie stworzyć. Złom. A, shit. Dobra, lejemy ich tak. Mamy misję zrobioną. Nic nie znalezione.
Uuu, ładnie dostał. No to wiem, że z tego się opłaca bić. <laughs> Dobrze wiedzieć, nie? Nie, no ładnie, nie, nie, no siekierka. Taki tasaczek to jest dość spoko. Mięsko to podstawa. Ale jeszcze wam powiem, że tak ciężko się kieruje, nie? Jeszcze to jest do poprawy, że to szybciej chodziło. Bo zauważyłem właśnie, że tak troszeczkę wolniej to chodzi. A nie powinno, nie? Ile mamy, żeby, żebym się wyrobił. Także tylko pozbierać rzeczy. Zbierajmy tego expa. Czym więcej zabijamy zombie, tym większy exp, więc tutaj nie ma co narzekać, jeśli chodzi o to. Siekierka. To będzie jakaś misja, dlatego tego nie robię nawet. Nie no, miejsce mamy, no to spoko. Nasza postać chce pić, ale to jeszcze trochę. Wiadomo, oczywiście nie możemy też przesadzać, nie? Wiecie. Nie no, siekiera to jest potrzebna.
O, już, już. Już ci dam. To możemy pozbierać. No i to mamy dość spoko. Tylko właśnie. Najgorsze to jest z tym właśnie... Uleczmy się. O, odliczanie, no to jest spoko. A se zjemy to. I to właśnie jest napromieniowanie. I to jest właśnie to, i, ale zjedzmy to. To dodaje picie też, więc cztery procent. Take. Mm, co to jest? Kamera. O, możemy przeszukać namiot. Ale nic nie ma. Nieraz nie uderza, to wam powiem od razu, nie będę ukrywał. To troszeczkę denerwuje. Uuu. Ten chyba jest lepszy. Ale nic nie dropło, no właśnie. Uuu, jestem ranny. Dobra, wróćmy. Bo tak. No. Yy, zaraz wracamy. Ja tylko dobiegnę sobie szybko ten i wypiję wo-, wodę i zakończymy odcinek. Dobra, wróciliśmy i powiem wam tak. <clears throat> Jest dobrze. Zbudowałem do kąpania się, ale na razie woda mi się zbiera, więc wykąpiemy się, bo moja postać śmierdzi z brudu. <clears throat> I co tu jest nowego? Yy, mamy tu jakąś postać, która chce z nami rozmawiać i inne eventy wyszły, więc w kolejnym odcinku mieli, będziemy mieli co robić. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, zostawcie komentarz, a ja wam przypnę serduszko i do następnego. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.